Tak wydaje mi się 15-20 metrów.
Jest! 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 Dzięki za życzenia. Pozdro Odyn spod słynnego kościółka. Kierunek polskie Miami. I jest polskie Miami. Ludziów jak mrówków, z tamtej strony fala, już widać z tej mańki. Oczywiście nie będzie gdzie zaparkować, ale damy radę. Patrzcie, co tu się dzieje. Jaka jazda bez trzymanki. Słuchajcie, jesteśmy na cyplu. Ja jestem spocony jak mysz. Adam idzie pokazać miejscówkę, gdzie to spadło. A fale są, że ja pierdzielę. Ale próbujemy. Tu jeszcze nie wieje. Po tej prawej stronie mówisz? Tak, tam. Przecież to też nie jest powiedziane co do metra, że ona wiedzie, to leży. Tak piździ tutaj. Ale wejdę. Próbuję.
Daria. Z tej strony miło poznać.
Zbyszek miło. Teraz pani zajmie następną biżuterię, bo poleci. To pani ma na ręku, tak? Żeby nie nosił.
A nie, no ta to już nie zejdzie, ta już się przez coś, tylko tamta właśnie.
Tak?
No i tak naprawdę tu jak mąż siedzi, ta płycizna i tak wydaje mi się 15-20 metrów w tamtą stronę.
Pochodzimy. Jak będzie, to się zgłaszam do was.
Dobra.
Jasne, zadzwonię. Siema. No więc właśnie. Daleko od brzegu. Kopnięte, co? Jest! Kurde, to nie to. To nie to, co szukam chyba. Nie, to nie to. To nie jest to. Szkoda. Ale jazda, no. A może to koniec już ściągnę. Dobra. Nie ma grawerów, nic. Szkoda. Także nie wiem, czy mam szczęście, czy to jest pech dla tej pani. Na razie tylko to wyszło. Ale i nie poddaję się, idziemy jeszcze szukać. To leci do pudełka, może ktoś szuka. Drugie podejście.
Kurwa. O panie. O. Mam to. Patrzcie to. O! Dobra, czas spadać. Jest! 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 Kurwa mać, fale! Jest! Białe złoto! Jest! Mega! Małe! Pierścionek zaręczynowy. Ale jazda. Jupi! Mamy białe złoto! Mistrz! Zajebiście! 12 lat po ślubie. Ale faluje. Sesja zdjęciowa była tutaj. I 12. rocznicę zgubiła pani. Zajebiście. Mega, mega, mega! Jedną obrączkę przez pomyłkę znalazłem. A teraz tutaj jest! Mega! Ale szok, w takich falach. Ja! Mega, mega, jestem w szoku. Idę dzwonić do pani. Ale czad. Ale czad. Patrzcie, gdzie to jest. Na całym terenie tutaj. Taki mały kawałek białego złota. Nie wiem, czy to puszczę w ogóle, bo się podniecam. Ale przypadkowo tu przyjechałem. Kurde, myślałem, że tu się nie uda nic znaleźć. Ale warto było. Jupi! Dobra, ja już odpocząłem. Dzwonię do pani Darii. Zobaczymy, czy odbierze. Bo oni stąd się zwinęli jakieś 40 minut temu. A nie jesteśmy znajomymi na Facebooku, tylko poprzez tą grupę. Ale jazda bez trzymanki.
No cześć.
Słuchaj Daria, ja miałem sygnał, ale obrączkę znalazłem. To była obrączka czy?
Nie, to jest pierścionek z oczkiem.
Taki mały, ładny. Ja go mam. Wiesz o tym, że ja go mam?
Nie.
Tak, mam go.
Naprawdę, masz go.
Mam go przed sobą. To jest twój, białe złoto.
Nie, ten pierścionek, on... Jezu, naprawdę?
To jest twój. To tak naprawdę, dosłownie przed chwilką wychodziłem z wody nim. Także jest u mnie. Powiem ci, że nie było łatwo, bo aż pot mi leci po czole. Fale były kosmiczne, ale mamy to, rozumiesz? Także odpalaj szampana i zgłaszaj się do mnie.
Masz to, dobra. Powiedz gdzie, bo my dojeżdżamy, bo...
Zgłaszaj się do mnie.
Powiedz, gdzie bym mogła Namierzyć cię, gdzie pojechać odebrać.
Słuchaj, ja mieszkam w Redzie, a do Gdańska nie masz sensu, żeby się wracała dzisiaj.
Właśnie podjeżdżamy pod Wrzeszcz, bo...
Ja mieszkam w Redzie, napiszę ci adres, ale mamy to, ci wyślę zdjęcie teraz.
Dobra.
No to trzymaj się i czekam na info.
Jezus Maria, normalnie...
Szok, powiem ci, sam jestem w szoku, bo już się miałem poddać, to ostatni sygnał był i mówię nie, patrzę, to jest.
Dobra, to jesteśmy w kontakcie.
Wiesz, jak ja przeklinałem? Zresztą zobaczysz sama, <laughs> mam nagrane wszystko. Dobra, to trzymaj się, ja też jadę do domu, odezwiemy się w lepszym zasięgu, także zdjęcie ci ślę.
Tak, dobra.
No hej.
Okej, super. Dzięki, dobra, w kontakcie.
No hej. To on, to on. I wysłała łapkę w górę, ja też wysyłam łapkę w górę, Daria. Jest, jupi. Tada. Także ja lecę na chatę. Spociłem się jak mysz. Fale mnie skopały, ale mamy to. Jupi. Pozdrawiam serdecznie z polskiego Miami. Jestem w Rewa Surf. Zapraszam tutaj do Maszy i do Piotra. O, dokładnie tutaj. I zgłaszam obrączkę tutaj, może ktoś będzie chciał, może ktoś będzie wiedział, kto zgubił, o tak. Ja ją zabieram, ale zgłaszam tutaj, bo oni mają szkółkę. I fajnie by było odnaleźć właściciela. Szefowa, jakby ktoś pytał, takie coś znalazłem.
Dobra.
A to jest do oddania kobiecie zaręczynowy.
Wow.
No, a to jak mówię, jakby ktoś ten, to przypadkiem trafiłem, właśnie nie ma grawerów.
Nie ma?
I wiesz, jakbyś ktoś się pytał, to po tamtej stronie, ale od was też tam deski pływały, wiesz?
Mhm.
I wiesz, nie wiadomo, czyje to jest.
Dobra.
Także ja już po kolacji u Adasia i u przyjaciół Adasia w Rewie.
Pozdrówki.
Na poczęstunku była kaszana, a tu jeszcze jest prezent, ale suwenir od Adasia.
Suweniry.
A my się jutro widzimy.
No, do jutra. Do zobaczyska.
Także do zobaczyska. Godzina 5:30, 21 stopni, a będzie jeszcze cieplej. W wojsku o tej godzinie była pobudka i na zaprawę się cisnęło. W latawce. A tu wschód słońca. Siema.
Mój zbawicielu!
Siema, siema. Chodź, ci przekażę to. Też wspieram orkiestrę.
Już mówiłem, że znajdę fachowca.
Słuchaj,
Cześć, Daria.
Mówiłem, że znajdę fachowca.
dzięki Adamowi wszystko to było, nie?
O, naprawdę.
Raz.
Do Zbycha.
I patrz, pierwszy sygnał to było to. Mówię, to jest to.
Pierwsze co? No nie, to męska.
A później twoje.
Tak.
Twoje.
No i widzisz, i ona tak jest na styk, ale pierwsze co robię, idę do jubilera powiększyć.
Mega mistrz. Proszę.
Mogę? Dziękuję bardzo. Tak naprawdę mistrz.
Piątka.
Mistrz.
Super mega MC.
O, emocje, to są emocje tak naprawdę, tak jak napisałam.
Nie płacz, nie płacz jeszcze. Ale fajnie, fajnie.
Pierwszy raz tu byliśmy na sesji zdjęciowej 12 lat temu, bo w Gdańsku się hajtaliśmy i fotografowie przywieźli super miejsce, a ja tu nigdy nie byłam za dzieciaka.
Ale byś miała. Ale byś miała rocznicę, co jakbyś nie znalazła tego?
No, tak naprawdę mąż mówi, dobra, kupię ci nowy, to kawałek żelastwa, a ja mówię, jakie żelastwo?
Nie, nie, nie. To jest 12 lat.
Ja mówię, to nie jest żelastwo, to jest...
Super.
O, dziękuję bardzo.
No widzisz, także jednak zawsze sport to zdrowie.
Także sport to zdrowie, ale hobbystycznie.
Hobbystycznie trochę.
Tak.
Także Irek już leci.
I uszczęśliwiania ludzi.
Daria szczęśliwa i my lecimy do domu.
Tak, dzięki bardzo.
Na łączach, trzymaj się.
Szerokości.
Hej.